Witajcie, drodzy widzowie, na moim kanale, ja jestem Kasy. Kolejny odcinek z serii Play Your Life, zaczynamy. Tym razem jesteśmy, no chyba miejscówka chyba znana. Jak zwykle zaczynamy tutaj odcinki. Jak nie w domku, to pod domkiem. Od czegoś trzeba zacząć, to chyba już taki znak rozpoznawczy, że będzie losowanie pewnie do kogo należy ten kanał i nie będzie głosował, tylko będzie to domek, to pewnie będę ja. Ale do rzeczy dziś. Dzisiaj będziemy meblować. Trochę tego będzie. Ksiądz Natan. Kasy nie ma kasy, kasy nie ma kasy, kasy nie ma kasy. No cóż, jakoś mam i cały czas mi się zbiera po wrzucaniu tego. Muszę kolejne tutaj czytać. No to tutaj wiem, glucha, kasy nie ma kasy. Muszę... A, okonek to ja tutaj widziałem. Odwróconą stroną pałkę, sa, kasy. Okonek, żebyś ci nie zarwał ci się nadwilcowy oponek. I rozporek oczywiście też. Maxi, kasy nie ma kasy, to tu też widziałem. No i tutaj lecimy dalej. Sajrek, serdecznie pozdrowienia z serwera. Pozdro YouTube wysyła Sajrek. Dziękuję, także ciebie pozdrawiam. Oczywiście to, co tutaj wyczytam, to pozdrawiam. No i oczywiście będzie wspomniane prawe. Siemko, pozdrawiam na odcinku. Oczywiście, że ciebie pozdrawiam. Jest my life, pozdrawia YouTube'a. Janusz, pozdrawia YouTube'a. Young Hems, pozdrawiam YouTuber.org, moją organizację IDSA, która pomaga SMS-a. Widziałem, nawet na poprzednim odcinku prawie zabrakło. Konik 1, 2, 3. Ja pozdrawiam Wikę i ciebie Kasy, a teraz będę sławny, a będziesz, konik, będziesz. Oj, chyba będzie ciężko, bo będzie, tak będzie bardzo sławny, że na raportach będzie to widoczne. Pozdro mordeczko, fajne te filmy, dziękuję bardzo, także ciebie pozdrawiam, DSA, Bronek. Pozdrawiam YouTube i wszystkich ludzi, którzy grają na Play Your Life. Pozdrawiam serdecznie. Poczuj się. Pozdrawiam ciebie oraz swoich widzów, także ciebie pozdrawiam i pozdrawiam swoich widzów. Kacper, cześć, pozdrowisz. Oczywiście, że ciebie pozdrowię, Pysiowaty. Serdecznie pozdrowienia dla ciebie, Kama 456, Koniu, Luka, Emciok, Arty, Wuzu, Hubi, Arołek. Czyli tutaj widzę, że połowa z SMS-a. No i oczywiście pozdrawiam tutaj też resztę osób tutaj, o których tutaj przeczytałem. David, pozdro mordo, nagraj jeszcze SMS-a. Nagram, ale tutaj musicie zebrać 100 lajków, jak na poprzednim odcinku tutaj zarzucił Picobello. Mam nadzieję, że już się zostały zebrane. I będzie następna osoba z SMS-a i będzie nagrywane SMS-a. Wojtuk, siema, pozdrowisz mnie, kozackie filmiki robisz, dziękuję ci bardzo.
Pozdrawiam ciebie oczywiście. Emilek, siemka mordo, pozdrawiam na odcinku, już mam kompa, Makronix to ja i czekam na nowe odcinki. Pozdrawiam ciebie na odcinku, no i mam nadzieję, że nie wysadzisz tego komputera. I to jeszcze w taką pogodę, która robi się coraz gorętsza. Pozdrawia Igoro. Także ciebie pozdrawiam. GM2 LTV. Elo, pozdrawiam YouTube'a. No to pozdrawiam Wojtuk jeszcze raz. Kozak odcinki, dziękuję bardzo za komplement. Kiksek, pozdro. No to pozdro. Jo, jeszcze komiks został na końcu. Brak jednostek. Przyjąłem, oczekuję z brakko jednostkowym pozdrowieniem. Zaczynamy ten odcinek. A, żebyście nie zapomnieli też, nowy list. Wpisujecie mnie, jeśli chcecie napisać kolejny list z pozdrowieniami. Wpisujecie, nie wiem, pozdrawiam YouTube'a. Ciekawe, czy zostanie wysłany. Za chwilę zostanie wysłany, to więc już tutaj. No i oczywiście tutaj jest wspominany tutaj taki oto poniacz, który będzie przypominać, jeśli chcecie coś tam. No i oczywiście promuję na odcinek, na filmy, na mój kanał. Prawdopodobnie domek już pamiętam, jak dobrze pamiętam, mam od maja? W maju go miałem. Pamiętam, że jak ja dołączyłem do Akademii SMSA, to właśnie posiadałem tutaj domek. O ile dobrze się orientuję, ale no prawdopodobnie tak było, więc ile tu już jest? Więc jak jest maj, teraz jest kwiecień, czyli przez prawie rok nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że w listopadzie był mi zmieniany interior. A dlaczego było ogólnie zmieniany interior? Bo ostatnio się czepiały osoby, które, że ja niby wylizałem i tak dalej. Problem taki jest, że możecie nawet zobaczyć strefa graczy Gold. Link będzie w opisie, a może po prostu znajdźcie sami. Ci, którzy oczywiście posiadają właśnie Golda. Tam będzie konkretnie co się stało. Były wybory do 10 interiorów, jak dobrze pamiętam, i byłem jako pierwszy, otrzymałem ten interior, więc nikogo nie musiałem prosić, otrzymałem go, bo po prostu byłem pierwszym z 10 szczęśliwców. No interior posiadam, więc dobra, koniec pierdzielenia. Co się tutaj przez ten czas, co ja tutaj zrobiłem? Tutaj tam widzicie może jakąś tam łazieneczkę czy coś w tym stylu, drzwi. Na streamach, nie pamiętam na którym streamie, bo trochę ich było, tutaj sobie zrobiłem taki z widzami może pizzę sobie, żeby sobie zamówiliśmy. O, Philips. A, Philips. Telewizor Philips. I sprzęcior tutaj taki. No tutaj trochę będzie myślenia, jednak wiem, co będę robił w konkretnych pomieszczeniach, ale w tych konkretnych, bo są na przykład inne pomieszczenia, w których nie mam pomysłu, co zrobić. Dobra, tutaj zobaczcie sobie tutaj łazienkę. Tutaj można by powiedzieć, że nic już nie muszę robić. Tutaj Tutaj właśnie planuję zrobić łazienkę. No to mamy tak. Plopa. W sumie można byłoby to zrobić z kabiną. No to oczywiście tutaj prysznic. Właściwie to po co prysznic? Właściwie to po co prysznic, jak tutaj można byłoby zrobić prysznic? No, na taki wpadłem pomysł, że ile tutaj miejscówki, gdybyście mieli kobietę, to byście mieli całe pomieszczenie, nawet duże dla siebie. Ale nie o tym mowa, dzisiaj będziemy meblować, a nie będziemy myśleć nad przyjemnościami. Tutaj jeszcze w przedpokoju, jak to mówią, czy na korytarzu będziemy coś tutaj jeszcze kombinować. Na razie są tylko zamysły. Tutaj na pewno może taki mały gabinecik będzie, coś w tym stylu, gabinet Jupitera, jak to mówią. Tutaj to bez zmian. Tutaj taką można by powiedzieć, można to zrobić taką siłownię. Pomieszczenie do treningów. Nie potrzeba radia, tylko jest od razu telewizor, odpala się YouTube'a, jakieś tam playlisty czy coś w tym stylu i można latać. Biegać, i na rowerze jeździć i tak dalej, i tak dalej. A tutaj na 100% będzie kuchnia, więc to mi zostało. <laughs> To mi zostało, więc może zacznijmy tak. Na pewno odcinek będzie długi. A może nie długi, tylko po prostu może tam zobaczycie, co ja tam sobie wybieram i po prostu to będę ciął. Czyli następne pomieszczenie zrobię sobie pomieszczenie, sobie co tam zobaczycie, co tam sobie dodaję. Wytnę następne pomieszczenie, zobaczycie, co ja tam dodaję, wytnę następne pomieszczenie i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynamy może od tego, co jest na 100% pewne. Może zaczniemy od kuchni. Wszystko się pewnie zaczyna przykładowo YouTube od kuchni. Można by tak powiedzieć, ale meblowanie od kuchni też można by powiedzieć, ale no to co? Co trzeba zrobić, żeby zacząć meblować? My tutaj sobie patrzymy, gadu gadu. PMO sobie włączyłem, może już ktoś tam jakieś listy powysłał, ale to już będziecie wiedzieć na początku odcinka. No to jedziemy. I tu jest umebluj dom. No i zaczynamy. Biegniemy sobie tutaj do pomieszczenia. A, i zapomniałem, a kontrol. Limit obiektów w tym domu 200. No to jedziemy. O, kamery. A, zrobię sobie kamerę. No tutaj postanowiła jedna osoba się tutaj wybrać. Nie ma lodówki.
To musi być na równi. Może zostawmy na tyle. Szkoda tylko, że nie można sobie dopisać, tylko nie może jakoś zedytować. Dopisać ten, żeby było na równi, a tak to 10.17.15 jest, no głupie trochę. Najgorsze jest to, że nie można przesunąć tego, więc może najlepiej, żebym sobie kamerę gdzieś ustawił. Ale dobra. Wchodzi. Cięcie, zobaczycie efekt. Przed i po. Jak to teraz wygląda? A zobaczcie. Klikam sobie Ctrl. Tak sobie zrobiłem właśnie kuchnię. Niestety ja nie zrobię z tego domu w dom nie do poznania. Jak ktoś zna ten program. I niestety też mechanizm tworzenia tych, robienia tego meblowania jest niestety topornie, tak jeszcze bardziej toporniejszy niż granie w gry od Piranha Bytes. No niestety przynajmniej grając w Gothica czy w inne to da się jeszcze pograć, ale no pomyślcie sobie, że ja chyba na odcinku, chyba oprócz mechanika Fort Carson jakieś 2 lata temu, to ja się bardziej wyżyłowałem myszki niż klawiaturę, aż prawa ręka mi już, można by powiedzieć, odpada. No cóż, przynajmniej żyję. Przynajmniej żyję, jeśli chodzi o ostatnie problemy zdrowotne, więc dobre i to. Więc tak to wygląda. Dorzuciłem sobie tutaj blaty, no niestety zobacz, piękny odstęp. No niestety, dodając obiekt, ja najchętniej bym sobie na przykład chciał zedytować, a ja nic tu nie wpiszę. Nic a nic. No chyba że po prostu nie umiem. No i efekty są takie, że no to wygląda nieładnie. <clears throat> Ewentualnie można pokombinować z chodzeniem, ale no cóż, bawienie się myszką i tak dalej, jeszcze plus mój czas to jest słabo. <clears throat> A po drugiej stronie pomyślałem, że może tutaj tak, na rogu to będzie taka lodówka z zamrażarką, choć w sobie ciężko by tu powiedzieć, czy to lodówka z zamrażarką, a może to jest, zamrażarki u góry. <clears throat> Tu jest zlew i tu jest zlew. No cóż, jak będzie dla siebie, to będę dla siebie tam prywatnie, a dla widzów, no to może przyjdą jacyś goście, no to trzeba użyć. No cóż, jedna zmywarka na pewno tutaj nie wystarczy, więc czasem trzeba szorować. No i tutaj mam tutaj taki ciekawy kosz sobie tutaj dorzuciłem. No i tak to wygląda, więc kuchnia wydaje mi się, że jest zrobiona. No cóż, ja nie jestem jakimś dekoratorem wnętrz, choć podobno miałem zatrudnić, jak meblowałem domek, ale to jeszcze był <clears throat> poprzedni interior w odcinku, jak dopiero zaktualizował, była nowa aktualizacja meblowania domków, więc tak to wygląda.
<clears throat> Jedziemy dalej. Może tutaj pobawię się z siłownią, więc zobaczmy, jakie tutaj obiekty mamy. Widziałem to gdzieś, nowa siłownia. To się nazywa tak. Nie tu, tu. Statuetka? A, dobra. Hantle, sztangi. Worek treningowy. Bieżnia oczywiście. Maszynka na nogi. Widzę, czy muszę to sobie podwyższyć. Tutaj widzę, że można na podciąganie zrobić, na ramiona. Pomysły są. Na razie się spojrzę. Na razie spojrzę na wszystko. To jest... A, ring. No cóż, nie zmieści mi się on tutaj. Tak samo chyba jak to. Nawet jakbym zrobił tutaj takie, żeby się odbijało się to od ringu, to niestety albo od ściany, albo to jakoś tu muszę jakoś zmieścić. W sumie nie wiem, na razie... O, to chyba jest większe, mi się wydaje. A nie, to po prostu to same wymiary. Tak to wygląda. No szafki to ja mam. A to co? A dobra, muszę podnieść. Ławki. Na razie widzę ławki. Dobrze mówię? Ławki, szafki. No, to tak to wygląda. Więc dobra. Cięcie i zobaczymy. W międzyczasie jak meblowałem sobie właśnie pomieszczenie, siłownię, czy taką salę sportową, w międzyczasie powymieniałem drzwi. Tutaj dodałem drzwi, tutaj też dodałem. No i tutaj też sobie dodałem, według mnie nawet tutaj drzwi pasują idealnie do tego garażu, tylko żeby były takie, no nie brudne. No od strony garażu mogło być spoko, no ale nie od tej. No ale już tak wyszło, no niestety. Ale do rzeczy. Wchodzimy, zobaczymy, jak to wygląda. Zdecydowanie inaczej, jednak postanowiłem, że ring, postanowiłem, że jednak tutaj dorzucę. No to co? Wchodzimy na trening, przebieramy się. No i możemy zacząć rozgrzewkę. No niestety, rozgrzewka tutaj trochę słabo. Za małe pomieszczenie. Ale jeśli uda się jakoś ogarnąć to rozgrzewkę, w sumie to taka prywatna raczej, więc no chyba, że zwołam tutaj jakieś, nie wiem, widzów, kobiety. A jak będą tu jakieś kobiety i na przykład będą tu biegać i jeździć na rowerku, to obstawiam, że na taki widok, tutaj widok jest z nad giełdy. Z nad giełdy, poczekajcie.
Poczekajcie, nie mogę sobie teraz tego... Tak, z nadgiełdy mniej więcej. Nie jestem pewien, bo to trochę już mi ciężko jest ogarnąć. No. Mniej więcej, jeśli dobrze się orientuję, ale lecimy do rzeczy. Więc na pewno jak ktoś będzie na H2, dużo będzie osób na giełdzie, to obstawiam, że zamiast patrzeć się na obserwującego na H2, to będą się patrzeć właśnie na okno, jak tutaj może kobiety trenują. Tego to ja nie wiem, ale no pewnie by tak było, więc tak, mamy tutaj matę, możemy, nie wiem, brzuszki zrobić, jakąś rozgrzewkę. Drabinki by się przydało, no niestety tutaj nie mogę tego znaleźć. Przydałby się nawet worek treningowy, no ale też tutaj zabrakło mi miejsca, żeby to chociaż było rozsądnie. Gdyby chociaż ring był mniejszy, a obstawiam, że to byłoby niemożliwe, to jeszcze bym coś tu, to bym lepiej jeszcze to zagospodarował, ale no niestety postanowiłem zrobić. Więc tak, mamy tutaj sztangę, możemy sobie na klatę rzucić. No tutaj możemy oczywiście tutaj nogi, są tutaj na ramiona. Tutaj na stojąco można triceps zrobić, ale trzeba byłoby ławkę trochę ogarnąć. No dobra. No i tak, można sobie tutaj nawalić, włączyć sobie muzykę podczas treningu, oczywiście tutaj hantle. W GTA San Andreas z hanty jak się korzystało właśnie na biceps, to niestety to było to na materacu, można by powiedzieć. Mata, materac, też przydatna rzecz na treningu, to więc o, dostałem premię za Premium Gold. No i co, lecimy z kolejnym pomieszczeniem. Jeśli wam się podoba pomieszczenie, no to napiszcie w komentarzach, czy zrobilibyście to lepiej, bo ja, no cóż, jak mówiłem, nie jestem od tego najlepszy, więc następny to może zacznijmy od ciekawego miejsca, więc gabinet Jupitera. Pusto. Jakby to zrobić, jeszcze nie wiem, ale już mam trochę koncepcji, zobaczymy, jak to będzie. No to cięcie. Ciekawe, która jest godzina, że o takiej porze mnie teraz widujecie. Teraz, jak zrobiliśmy gabinet Jupitera, czy jakby to można powiedzieć, może zacznijmy od wyjścia. No to no, tutaj mamy poczekalnię, może już ktoś tam rozmawia w środku, nie wiem. Domyślcie się może coś wymyślicie, albo taki przykład. <clears throat> Ale lecimy do rzeczy. No to mamy tutaj sobie poczekalnię, no to wchodzimy. Dzień dobry, no to tutaj wchodzimy, jeśli mają jakąś sprawę, no to tutaj standardowo cygaro, piwo, jakie piwo, wino. O czym ja gadam? No, coś tam jakąś cytrynę widzę, czy miód. No, cytrynę.
Lelum polelum, jakby to można powiedzieć. No więc tutaj pogadanki i tak dalej. Sprzęcior audio można sobie łapu-capu zrobić. No tutaj wiadomo studio, jak tutaj na przykład teraz siedzę, jak mnie widzicie na kamerze. No, czasem trzeba mieć nie tylko drugi monitor, ale czasem trzeba mieć subwoofer. Co by tu jeszcze można mieć? Tutaj kartę dźwiękową, którą trzeba podłączyć ten mikrofon, pada i tak dalej. Co by tam można jeszcze mieć? No i oczywiście może drugi komputer albo serwer utrzymujący ten domek. No to tutaj jeśli chodzi o to, tutaj dokumentacja jakaś tam może ostatni film jaki został wstawiony, może tutaj sekretarka, no cóż, sekretarka, asystentka, ta sekretarka, no, sekretarka. Tutaj znajdują się wobec mnie, gdzie, a, tutaj mam. Tutaj znajdują się, jak dla mnie, rzeczy, które do eksploatacji, do wymiany. Na przykład uszkodzi się monitor, to od razu wymieniam. Na przykład procesor, płytę główną. Wszystko tutaj jest. To, co by się uszkodzi, po prostu już wymieniam. Tutaj już mam wszystko. No i dokumentacja na górze, raport z eksploatacji. Tutaj widzicie tutaj jeszcze sprzęt audio został tutaj zamontowany, monitoring szerokokątny w 4K. Pewnie dlatego jest tutaj taki, jest tutaj właśnie aż taki duży. O, tak bardzo duży, że się można jeszcze w nim zmieścić. No i mianowicie, i zostało nam tutaj jeszcze... Szkoda, że nie mogę znaleźć w meblach jakichś certyfikatów, dyplomów czy coś w tym stylu. No ale tutaj ja bym tak mógłbym sobie pointerpretować, że tutaj mam unikalną licencję na billboardy, na promowanie na serwerze. Wybaczcie, ale już nie mam, wybaczcie, ale już tak po prostu improwizuję teraz. Jakbym mógłbym to zinterpretować. O tutaj przykładowo ostatnie zdjęcie widoczne Perennial ID1, widoczne ostatnio chyba w grudniu 2018, to więc... No cóż, mam swoje podejście, poczucie humoru, więc tak to wyszło. No i wydaje mi się, że tutaj wszystko. Lecimy meblować kolejne rzeczy tutaj. Ja jeszcze w międzyczasie jeszcze tutaj ogarnąłem tutaj właśnie sprzęt audio. No wiadomo, siłownia, no. Czemu by tu nie? Sprzęcior tutaj na porogach. No i oczywiście trzeba też mieć wysokotonowe i niskotonowe. Tutaj, no tutaj oczywiście bez zmian. Czy coś jeszcze tutaj dorzuciłem? Nie, ale już mam kolejne pomysły, więc lecimy z kolejnym pomieszczeniem. Może zaczniemy tutaj. Czy coś chyba będzie tutaj do poprawki? Wydaje mi się, że tak, ale to dowiecie się po cięciu. No to co? Co ja tutaj wykombinowałem? No to wchodzimy.
Zmieniłem tutaj, wcześniej tu był stół. Zmieniłem jego położenie, zrobiłem tutaj dwa stoły, pokój gościnny. Nie, jakie gościnny? Duży pokój dla gości. No i mamy tutaj barek. Każdy sobie może sobie popijać. Popijawa będzie hu, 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 chlań w umór. Oczywiście tutaj stół, jakieś dania, pewnie będą oczywiście telewizor. Ale bardziej mi się wydaje, że muzyka. Jedyny telewizor w domu, jakby ktoś wiedział. I to chyba byłoby na tyle. Tutaj można było dorzucić obrazy, ale obrazy dorzuciłem tutaj. I tutaj pamiątkowy statek z Los Santos, kiedy przypływał on z pojazdami, które można było kupić po okazyjnej cenie. I chyba ten sam statek, który przypływał dalej, czy nie dalej, odnośnie których można było kupić właśnie pojazd. Jedynie mogły go kupić osoby, które posiadają komiks od jakiegoś tam czasu. Więc tak to zrobione zostały zdjęcie na pamiątkę przeze mnie. A tutaj chyba jedyny most, który nie został zamknięty przez służby. A nawet jeśli zostałby zamknięty, to kogo by to obchodziło i tak mało osób tam jeździ. A najbardziej to chyba jeżdżę na Garevery Bridge, to więc tam najczęściej jest zamykane i najczęściej się tam ludzie denerwują. A to jest jedyny chyba, no w sumie po odcinku chyba będzie to nieaktualne, zamknął ten most, to więc wszystko się wydało. Więc zrobione zostało tutaj już pomieszczenie. Może zróbmy sobie małe podsumowanko. Tutaj jeszcze drzwi dorzucę, bo tutaj mi się wydaje, że nic tutaj już zmieniać nie będę. Odnośnie tego, tutaj jeszcze zrobię przedpokój. Tutaj jeszcze, no oczywiście mówię przedpokój, ten korytarz jeszcze jakoś to zrobię. Tutaj jak oczywiście bez zmian, to co było wcześniej. Oczywiście tutaj siłownię, którą tutaj dorzuciłem, tylko sprzęt. No i oczywiście kuchnia bez zmian. No oczywiście coś tam dorzucę jeszcze w garażu, na razie tyle to widać. I zostało nam jeszcze sypialnia. A sypialnia to już będzie prywatna, to więc, ale zobaczycie, jak to będzie wyglądać, więc cięcie, jedziemy. Może pojedziemy już od razu z przedpokojem i garażem, żeby to już było krócej. Tyle, drodzy widzowie, musiało się zmienić w domu i tyle czasu minęło za mną, jeśli widzicie, jaka pora teraz następuje, więc był i wieczór, był i ranek, był chyba znowu wieczór. No, tak to wygląda, więc mianowicie, tak to teraz wygląda przedpokój. Czy korytarz, jak to mówię, no to tutaj wieszak z ubrankami, tutaj jakieś drzewko. O, nowa aktualizacja, dzisiaj tuż po 21 zostanie zamknięty event stuntowy na moście Gun, to ostatni moment do wykręcenia wyników jeździ na tylnym kole. Więc, no cóż.
FX już tutaj napisał. Tak to już idzie. Kończy się im, minął chyba mija tydzień z tego co ja pamiętam. No ale dobra, do rzeczy. Tutaj kwiatek, wieszak, no tutaj kosz, innego koszu nie było, ale też w sumie taki prestiżowy czy coś w tym stylu. Najbardziej mi tu pasował. Tutaj oczywiście automaty do gry. Kolejny kosz. Tutaj, no cóż, obrazki, koszyk. Tak to wygląda tutaj. Myślałem o tym, żeby coś tutaj dodać, ale już nie miałem pomysłu, bo co tutaj mogłem dorzucić już z tego umeblowania. Co do garażu. No tutaj garaż, tutaj moje pojazdy. Dorzuciłem tutaj beczkę, no oczywiście nie tą wybuchową, jak z jednego z odcinka. Fortunę wydane Fortunę prawdopodobnie, która była czerwona i potrafiła zrobić boom. No a tutaj mamy po prostu zwykłą beczkę do paliwa, żeby zatankować. I tutaj, no tutaj wydaje się, że wszystko. I tak, wchodzimy do sypialni. Tutaj też nie miałem za bardzo co dorzucić. Nie mogłem znaleźć szafki nocnej, albo po prostu nie potrafię jej znaleźć. No i tak, łóżko trochę takie dziwne, dziwne, prawda? Można powiedzieć, a kasy grube i tak dalej, to na łóżka nie da rady się zmieścić. To musi mieć aż takie łóżko, żeby się we wszystkim zmieścił. No cóż, ja raczej tyle miejsca to ja nie zajmuję, ale jakby była kobieta, no to cóż, może być ode mnie 2 razy mniejsza, a 3/4 łóżka potrafi zająć to, więc i kołdry też, a może nawet całą może wziąć, połyka w całości. Więc zabezpieczyłem się i tutaj takie łóżko postanowiłem wrzucić właśnie tutaj. No i tutaj szafa. Tutaj też myślałem, żeby jakieś ubranka, ale szafy nie mogłem innej znaleźć. A tutaj z dziewczyną na służbie, czy poza służbą. To jest dobre pytanie, ale lecimy dalej. Co jeszcze tutaj dorzuciłem? Tutaj bez zmian. Zrobię sobie podsumowanie. Tutaj sobie kwiata jeszcze dorzuciłem. Tutaj oprócz tego kwiata to bez zmian. Tutaj oczywiście drzwi tylko dorzuciłem. Tutaj to nic już nie zmieniłem. Akurat był u mnie Konfucjusz niedawno. Serdecznie Ciebie pozdrawiam, Konfucjusz. I się zastanawiam, no 4 ekrany, no Coca-Colę tutaj masz i tak dalej. No cóż, nie mogłem znaleźć innego kranu, żebym mógł sobie jakoś tutaj prysznic załatwić, więc postanowiłem, że coś takiego zrobię. No cóż, tak to wyszło. No i cóż, co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj także bez zmian. Jakże jeśli chodzi o to.
Tutaj już praktycznie nic już nie wrzucałem. Więc tak wygląda domek po umeblowaniu. Najbardziej czego mógłbym się obawiać tutaj, jaki rachunek dostanę. Pewnie dostanę bana za nieopłacenie, za niewypłacalność od AFX-a, pewnie tak będzie. Rachunek będzie na pewno duży za te umeblowanie tego wszystkiego. Akurat coś mam w kieszeni, ale mi się wydaje, że to nie wystarczy. No ale wygląda na to, że chyba to już wszystko. I tak, jeśli chodzi o domek, domek będzie jeszcze długi trochę czasu zamknięty. Dziś jest zamknięty z powodu meblowania. Nie chciałem, żeby ktoś mi przeszkadzał. Wchodziły tylko te osoby, które miały upoważnienie do budowy, można by powiedzieć. Bla, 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 w betoniarce AU i tak dalej, to więc mi się wydaje, że to już wszystko, no chyba że po prostu przyniosę jakieś meble, albo złodziej mi jakieś wyniesie, to sobie dorzucę coś tam jeszcze. Więc tak to wygląda, drodzy widzowie. Wychodzimy, albo nie wychodzimy. Zostanę tutaj przy swoich pojazdach, o. Sobie dorzuciłem rejestrację. No, rejestracja u mnie bez zmian, jeśli chodzi o to. No więc dziękuję wam za oglądanie, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. Oczywiście, jeśli wam się podobało, jeśli chcecie też zostać, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Jak już zasubskrybowałeś, Aś, bo to może być nawet kobieta, nie zapomnij o dzwoneczku. Oczywiście z góry dziękuję. Chyba wydaje mi się, że tutaj wszystko. Widzimy się kolejny film w czwartek. I chyba na tyle, jeśli chodzi o to, więc dziękuję za wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Do następnego. Cześć!